Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Tutaj widzicie proces wypalania podłogi w kurnikach. E, więcej o tym procesie na moim kanale. E, jeżeli widzicie ten film, to prawdopodobnie dwa dni później zobaczycie film e, na moim kanale, troszeczkę dokładniej opisujący ten proces. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć i czołem.
To już jest umyta podłoga, błyszcząca, czyściutka. No i teraz to wypalenie. Powiem wam, że nawet nie jest jakoś za ciepło, za ciepła. Eee, I zaraz po tym e, przyjeżdża ktoś dezynfekować. Nie wiem, kiedy będzie, ale powinien być chyba do godziny czy coś takiego po wypaleniu podłogi, żeby to działało dobrze. Nie wiem, czy wam nagram już samo odkażanie, dezynfekcję, ale, ale zobaczymy. Jak jeszcze tu będę, to nagram.